Liście spadają z drzew, idzie jesień. Jesień jest idealnym czasem do tego, żeby wprowadzić coś nowego do Twojej pielęgnacji. A teraz popatrz na swoją skórę i pomyśl, czy nie jest tak, że po tych wakacjach troszkę brakuje jej jędrności, elastyczności. Może jest przesuszona, może masz więcej zmarszczek niż miałaś, może się pojawiły jakieś przebarwienia, może brakuje tej skórze blasku, a może po prostu patrzysz na siebie i sobie myślisz, chcę mieć dziesięć lat mniej. Jeśli tak sobie myślisz, to posłuchaj dalej i sprawdź, czy ten produkt, jaki Ci pro-, proponuję od Mary Kay, a jest to retinol zero przecinek trzy procent, spełni Twoje oczekiwania.
Dzień dobry. Nazywam się Magdalena Skomska i prawdopodobnie mnie już znasz i już wiele razy słyszałaś, jak opowiadam z pasją, zaangażowaniem o produktach, o produktach Mary Kay, bo używam je sama już od ośmiu, nawet dziewięciu lat i wiem, że działają, ale tego, dziewczyny, to jeszcze nie używałam. To znaczy używałam już, już cały tydzień używam ten produkt. Jest to nasz nowy retinol. Tym razem nie jest on zero i pół procent, ale zero przecinek trzy procent.
Dlaczego tym razem jest zero przecinek trzy procent, a nie zero przecinek pięć procent? Dziewczyny, to są nowe wytyczne Unii Europejskiej, która dba o to, żeby nasza skóra była, em, po prostu bezpieczna. I tu nie chodzi tylko o czysty retinol w retinolu, tu chodzi też w ogóle o stężenie witaminy A w różnych innych produktach i zadecydowali, że nie może być to większe niż zero przecinek trzy procent. I teraz tak, czym różni się ten stary retinol od tego nowego retinolu? Ten nowy retinol możemy używać codziennie i to jest największa różnica, jaka jest, dlatego że nie potrzebujemy już wprowadzać retinolu do naszej pielęgnacji. Kupujemy retinol i od pierwszego dnia, kiedy go dostajemy, po prostu go zaczynamy używać. Jedną pompeczkę na całą skórę. Skóra musi być sucha, nie można go używać na skórę mokrą. E, Ja zaraz Wam opowiem o krokach pielęgnacyjnych, co, co musimy robić. Dlaczego skóra nie może być mokra? Dlatego za szybko ten retinol będzie wtedy wchodził w naszą skórę i tam działał i regenerował i odbudowywał. Ten proces musi być delikatny, powolny. Może macie takie pytanie, czy ten retinol będzie lepszy, gorszy, jaki będzie? Nie, dziewczyny, ten retinol będzie tak samo dobry jak tamten, ale będzie po prostu działał szybciej. Na działanie zero przecinek pięć procent retinolu musiałyśmy czekać przynajmniej cztery tygodnie, czyli miesiąc. Na działanie retinolu zero przecinek trzy procent mamy czekać cały tydzień i rzeczywiście działa. I ja widzę, i ja już Wam powiem, co się wydarzyło na mojej skórze po tygodniu używania retinolu.
Skóra się mniej błyszczy. Ja mam skórę mieszaną i tłustą, pamiętajcie. Opowiem też, co się dzieje ze skórami suchymi i normalnymi. Moja skóra mieszana i tłusta mniej się błyszczy, mniej wydziela się sebum, jest taka mm, dużo gładsza, jeżeli chodzi o, o strukturę, jest jędrniejsza, no i przede wszystkim ma coś takiego w sobie, że jak patrzysz na siebie rano, jak wstajesz, sobie myślisz, hm, podoba mi się to, dobre to jest, będę tego używała. Oznacza też, że jeżeli mamy zero przecinek trzy procent stężenie retinolu, dużo większa ilość kobiet będzie mogła skorzystać z tego produktu, nie bojąc się, że coś się może wydarzyć na ich skórze. No a tak naprawdę po co nam retinol? Retinol jest już badany od pięćdziesięciu lat w kosmetologii i wiemy, to jest potwierdzone wszelkimi badaniami, że ten środek jest najszybciej i najlepiej regenerującym środkiem i odbudowującym środkiem, jeżeli chodzi o naszą skórę. Jeszcze raz, regeneruje, odbudowuje i działa przeciwstarzeniowo. Są to trzy najbardziej pożądane potrzeby kobiet trzydzieści pięć czterdzieści plus, które chcą, żeby im tak coś tu nie opadało, żeby się zmarszczki nie tworzyły, żeby skóra była taka jędrna, napięta, zliftingowana i gładka. Czyli to wszystko robi retinol. Oprócz tego dodatkowo retinol ma takie właściwości układania na nowo melanocytów, czyli nasza skóra pod wpływem wieku, pod wpływem słońca, pod wpływem tego, jak jemy, gdzie przebywamy, zaczyna mieć przebarwienia. Retinol wchodzi w te przebarwienia, rozrzuca te melanocyty i bardzo ładnie dzięki witaminie C, też zawartej w retinolu, bo tu jest, nie, nie, tu jest czysty retinol, a oprócz czystego retinolu są różne dodatkowe składniki, będzie rozjaśniał pięknie e, naszą skórę. Tak. Regeneruje, odbudowuje, ym, reguluje wydzielanie się sebum, czyli tak, do skór starszych, do skór trądzikowych, do skór z przebarwieniami, do skór, które mają za dużo zmarszczek i czują, że ten stelaż jakoś, tak wiecie, już nie domaga w pewnym wieku. Czyli co ten retinol będzie robił? Będzie pobudzał naszą skórę do produkcji kolagenu. A kolagen jest częścią każdej naszej komórki. I to kolagen dba o elastyczność i o jędrość naszej skóry. Dlatego ważne jest, dziewczyny, żeby też pić kolagen i do wewnątrz go przyjmować, ale też jakby dawać ten kolagen swojej skórze. Retinol jest bardzo fajnym produktem, dlatego że on nie jest, to nie jest składnik, który leniwie regeneruje naszą skórę. Czyli kładziemy go i on po prostu ją regeneruje. Nie, on pobudza naszą skórę do regeneracji, do produkowania i syntezy tego kolagenu. To on jest takim budowniczym, właśnie o tym sobie pomyślałam, jest takim składnikiem, który buduje, na nowo odbudowuje naszą skórę i to jest też fajne zdanie, że on przywraca ją do ustawień fabrycznych, czyli dziewczyny jakby wraca i przywraca ją do tego, co działo się z nią dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści lat temu, zależnie od tego, ile mamy lat. Czyli jakby ten proces regeneracji naskórka jest tak głęboki, że aż od budowy nowych komórek zaczynamy, tak? Retinol zaczyna przebudowywać te nowe komórki do tego, żeby ta skóra była jędrna, żeby była fajna, jeżeli chodzi o dotyk, żeby była gładka, żeby była jednolita w kolorze, żeby, żeby była elastyczna, żeby była no, promienna, pełna blasku, przede wszystkim też zdrowa. On działa odbudowująco. Dziewczyny, to odbudowywanie polega na takim bardzo delikatnym i niewidocznym dla oka złuszczaniu naskórka. Złuszczając, regeneruje się ten, przyspiesza regenerację naskórka, przyspiesza odbudowywanie się nowego naskórka i dzięki temu, że powstaje nowy, który ma odpowiednią ilość składników odżywczych, ten nowy powstaje nowy, piękny, gładki, młody. Dziewczyny, wszelkiego rodzaju przebarwienia absolutnie się zmniejszają i te potrądzikowe, i te, które mamy, jeżeli chodzi o branie jakichś leków, i, i przebarwienia posłoneczne, one wszystkie absolutnie ble-, bledną i w dłuższej em, perspektywie używania tego produktu one zdecydowanie będą znikały. I to zmienia się nasza struktura skóry, zmienia się jej kolor na ładniejszy, struktura zmienia się na gładką, skóra jest jędrna, gładka, nawilżona, odnowiona, po prostu młodsza. Skóry suche będą e, umiały się dużo łatwiej zaprzyjaźnić z tym zero przecinek trzy procent retinolem, dlatego że on będzie działał jednak delikatniej, to znaczy będzie działał częściej, bo mamy go kłaść codziennie. Oczywiście to też trzeba sprawdzić, bo jeżeli będziecie kładły codziennie i będziecie widziały, że ta skóra się wysusza, że coś się dzieje, to trzeba zatrzymać się znowu przez dwa dni, na przykład odstawić i znowu za dwa dni wrócić. Natomiast skóra sucha będzie zadowolona, dlatego że on będzie też działał na, na, na skórek, czyli co będzie działał na tym naskórku? Będzie ujednolicał, ujednolicał warstwę hydrolipidową, czyli będzie działał na tą warstwę hydrolipidową, będzie ją odbudowywał, a naruszona warstwa hydrolipidowa to jest, wiecie, powód do tego, że się czerwienimy, to jest powód do tego, że Robi nam się trądzik różowaty, to jest powód do tego, że większość produktów nas piecze. Więc jeżeli masz i widzisz, że masz naruszoną warstwę hydro-, hydrolipidową i masz suchą skórę, to ten produkt może Cię troszeczkę podpiekać, ale wytrzymaj chwilkę, wytrzymaj, jakby bądź ze mną w kontakcie, jeżeli zdecydujesz się na używanie tego produktu i sprawdź to, bo w dłuższej perspektywie na pewno przyniesie Ci większe korzyści niż szkody. Żeby wyeliminować wszelkiego rodzaju sytuacje niepożądane, czyli jakieś podpiekania skóry, suchości i tak dalej. Ja Wam teraz pokażę, jakich produktów powinniście używać, żeby ta Wasza pielęgnacja była absolutnie kompletna i żeby ta skóra działała i spróbowała się dostosować do używania retinolu jak najszybciej, jak najlepiej. Kolejność aplikacji produktów po to, żeby ta skóra jak najlepiej weszła w ten proces retynizacji i żeby się nic na niej nie zadziało. Myjemy skórę najpierw. Czy to myjemy ją pianką z Reapera, czy myjemy ją cztery w jednym. Te wszystkie produkty nawilżają już na etapie mycia. I o nawilżanie to jest ta najważniejsza rzecz, o jaką chcemy zadbać przy retynizacji. To jest numer jeden. Numer dwa, płyn z kwasem hialuronowym. Jeśli masz tonik, używaj toniku. Numer trzy. Jeżeli tego nie używasz, to bardzo Ci polecam wprowadź to sobie na czas retynizacji. To jest booster z kwasem hialuronowym, ten niebieski booster po to, żeby tą skórę jeszcze bardziej wygładzić. Numer cztery to będą serum. Przy retynizacji, zobaczcie, trochę inna kolejność. Ym, wcześniej kładłyśmy booster i y, już nie, nie kładłyśmy żadnych z tych produktów. Teraz zobaczcie, możemy położyć ten booster, który jest strażnikiem nocnym, czyli tym eliksirem na, na dobranoc, ten, tym z drobinkami. Albo możemy kłaść sobie nasze zaawansowane liftingujące serum dbające o trójkąt młodości. Nie, w tą stronę, o ten trójkąt młodości, o nasze rusztowanie. I oba te produkty też będą super. I wtedy numer raz, dwa, trzy, cztery, numer pięć to będzie retinol. I na retinol, kiedy on już się wchłonie, nie mamy teraz emulsji. Emulsja nie istnieje taka, wiecie, ta, która była regenerująca razem z retinolem. Teraz kładziemy sobie, zalecane są bardzo, albo jeśli używasz kremu yy, z TimeWise'a, to możesz go położyć. Możesz położyć algi, wszystkie algi, czy różowe, czy, czy fioletowe, one będą bardzo polecane i zalecane przy używaniu retinolu. Czego nie używamy? Teraz opowiem Wam, czego nie używamy, kiedy używamy retinolu. Nie używamy innych boosterów. Dziewczyny, oczywiście, że jeżeli bardzo chcecie, to to sprawdźcie, bo to nie jest tak, że nagle Wam wypali skórę. Nie wypali tej skóry, ale mogą być podrażnienia i po prostu jeżeli będzie za dużo składników aktywnych, za dużo tych złuszczaczy, to ta skóra rzeczywiście się zbuntuje, może się zaczerwienić, może zacząć się łuszczyć. Odstawiamy P H A H A.
To odstawiamy za każdym razem, kiedy na noc używamy retinolu. Sprawdzamy, czy serum z witaminą C i resweratrolem, nie serum, tylko booster, czy będzie nam sprzyjał. Ja wczoraj używałam i dla mnie było ok, ale wiecie, taka prosta zasada na początku, jak myślisz, że to, tego jest za dużo wszystkiego, to spróbuj po prostu zminimalizować swoją pielęgnację, ale używając tych rzeczy, które wiesz, że nawilżają. Nic więcej, co złuszcza. Mamy maseczkę żelową, która będzie świetnie też dodatkowo nawilżała naszą skórę w procesie retynizacji. Ten proces retynizacji trwa już od pierwszego momentu, kiedy położysz sobie retinol na skórę. To jest ten proces, kiedy Twoja skóra zaczyna się odbudowywać, kiedy zaczyna się regenerować naskórek i Ty potrzebujesz ją po prostu bardzo mocno nawilżyć. I tak, pamiętamy, że retinol używamy na noc i jak używamy retinolu na noc, to nie używamy żadnych innych złuszczaczy. A na dzień pamiętamy, że jak używamy retinol wieczorem, to na dzień zawsze kładziemy sobie krem z filtrem na skórę jako ostatni etap. I czy to będzie ten strażnik filtr mineralny, czy to będzie filtr chemiczny, czy to będzie ten filtr, czy ten filtr, dla mnie jest wszystko jedno. Ważne, żebyście miały filtr na skórze, na kremie. I jest jeszcze jedna ważna rzecz, o której muszę powiedzieć. Nie używamy, staramy się nie używać przy retynizacji, przy retinolu tego kremu na noc z retinolem z Repaira, dlatego że on też ma retinol. I musicie to sprawdzić, bo jeżeli Wasza skóra zareaguje super na to, to nie ma problemu. Natomiast to będzie dużo większa dawka retinolu, dlatego że retinol jest tu i retinol będzie też tu. Dlatego że Repair jako zaawansowany sposób dbania o zmarszczki i, i mający działanie przeciwzmarszczkowe ma też w sobie retinol. Więc spróbujcie na czas retynizacji na noc odstawić ten krem i po prostu wziąć sobie albo algi, albo ten krem, krem przedłużający młodość. I pamiętajcie, retinol to jest naprawdę bardzo mocno przebadany składnik. To jest naprawdę składnik, który ma najlepsze efekty, jeśli chodzi o odmładzanie skóry, dziewczyny. Naprawdę. Nie ma żaden inny składnik tak dobrych efektów, jak ma retinol. Pamiętajcie, z czym go używać i kiedy nie używać innych produktów, które mogą zaszkodzić naszej skórze, bo używamy retinol.
I życzę Wam absolutnie pięknych efektów tego cudnego produktu na skórze. Ja już widzę i dlatego naprawdę z serca Wam polecam, bo widzę, jak się zmienia skóra. Zobaczcie, ja mam tutaj tą e, moją bruzdę, widzicie? Wcale nie jest taka mała, ale ona jest mniejsza niż jak była na początku. Ja mam wrażenie, że ona się naprawdę cały czas zmniejsza. Tutaj też mam te swoje y, większe zmarszczki, ale one są jakoś tak, wiecie, pod kontrolą. Przez to, że cały czas dbam przeciwzmarszczkowo i przeciwstarzeniowo o moją skórę i polecam też absolutnie Tobie. Cena retinolu to jest trzysta trzydzieści złotych. Wystarcza na trzy do czterech miesięcy, więc tak naprawdę, zobaczcie, taki zabieg, jak idziemy do gabinetu, to jest to jeden zabieg. Natomiast my robimy sobie przez trzy cztery miesiące, odmładzamy się codziennie i wiecie, ten zabieg w gabinecie nie będzie trwał trzy cztery miesiące, on będzie trwał jakiś czas i będzie widać piękny efekt na skórze. Natomiast my uzupełnimy jeszcze ten efekt naszymi produktami, produktami Mary Kay, które używacie i które widzicie, jak fajnie, jaki super wpływ mają na naszą skórę. Także uzupełniamy efekt retinolu produktami Mary Kay, jakie używamy do codziennej pielęgnacji i patrzymy na siebie, jak piękniejemy. I życzę Wam naprawdę najpiękniejszych efektów.
A tu jeszcze dodatkowo zobaczcie, jak retinol działał przez dziesięć dni.